Dziś zbiór na kiszonkę Ronaldinho nagrany przez naszą koleżankę Romkę Kwapisz w powiecie gnieźnieńskim. Mimo okresowego braku wody odmiana Ronaldinho kolejny rok pokazuje, że zachowuje długo zieloność łanu, a kolby są doskonale zaziarnione. Ronaldinho jest obecne w gospodarstwach w Polsce od czternastu lat i jego głównym atutem jest wysoka stabilność plonowania w każdym roku. Jest to odmiana bardzo przewidywalna. Ma doskonałe parametry kiszonkowe, a wielu plantatorów uprawia ją też na ziarno. Patrząc na wysokość ścierniska, możemy zapytać, jak wysoko kosić kukurydzę. Odpowiedź jest prosta. Kosimy zawsze nad zabrudzeniami piaskiem. Pamiętajmy o tym, że w silosie jest bardzo ważne na bieżąco ubijanie sieczki dowożonej, aby była rozgarniana cienkimi warstwami. Niektórzy używają do tego, tak jak w tym gospodarstwie, wałów zrobionych z kół kolejowych, inni na przykład korzystają z wałów Campbella. Na sieczkę trafia cienka folia. Widzimy, że na ścianach jest położona elegancko czarna folia, na tą cienką folię gruba, a często też używana jest siatka przeciwko ptakom. Zachęcamy do uprawy kukurydzy Ronaldinho na kiszonkę i na ziarno. Dziękuję za uwagę.